Jestem ogromnie rad, że udało mi się zainspirować księdza proboszcza doktora Stanisława Bogaczewicza do podjęcia trudu przygotowania wraz z nami tego wniosku projektowego. Znaleźliśmy partnera dla parafii w Prudniku i oto dzięki wspólnie przygotowanemu projektowi przy dużym zaangażowaniu pracowników starostwa powstał dokument, który pozwolił na pozyskanie przeszło 100 tysięcy złotych, które z kolei pozwoliły na wyremontowanie, gruntowne wyremontowanie ołtarza głównego kościoła parafialnego pod wezwaniem świętego Michała Archanioła. Działania obejmują również szereg zadań związanych z promocją świątyni, ale także partnerskiego kościoła w Krnowie, gdzie również przeprowadzono remont zabytkowego refektarza. Także również bardzo istotna inwestycja, która podnosi zdecydowanie wartość obu świątyń w kontekście miejsc kultu, ale także miejsc odwiedzanych przez turystów, w tym także turystów pielgrzymów. Z kolei jeśli chodzi o klasztor ojców Franciszkanów w Prudniku Lesie, to również zainspirowałem księdza gwardiana tego klasztoru, Witabolda, żeby wspólnie z partnerską parafią w Zatorze, którą poleciliśmy do współpracy, przygotować projekt, który z kolei dotyczy drogi krzyżowej, odnowienia i de facto wybudowania na nowo zniszczonej przez komunistów drogi krzyżowej w Prudniku Lesie koło klasztoru. Będzie to również bardzo ciekawe miejsce kultu i pielgrzymek z tym związanych, ale również atrakcja turystyczna, która poprawi naszą atrakcyjność w oczach wielu turystów.
Głównym celem był remont głównego ołtarza, przed którym się właśnie znajdujemy. Skorzystaliśmy z tego programu Interreg 5 w partnerstwie z partnerami z Czech, a mianowicie ojcami franciszkanami z Krnowa. Oni dokonywali remontu swojego refektarza, podziemi, posadzki, ścian i obrazów. Natomiast nasz projekt bezpośrednio dotyczył głównego ołtarza, a więc ołtarza, w którym znajduje się tabernakulum i stoi figura serca Pana Jezusa i tych świeczników, które są obok. Ze względu na to, że jest to projekt turystyczny, jest związany też z podniesieniem walorów turystycznych i naszej świątyni, a więc w ten sposób też i naszego miasta, realizujemy pewne programy turystyczne.